Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jeśli lubisz to, polubisz też to. Nagrywałam taki filmik kilka miesięcy temu i wydaje mi się, że Wam się spodobał, więc teraz postanowiłam wybrać znowu 5 par książek, które są do siebie nieco podobne i które mogą Wam się spodobać. I na samym wstępie chciałabym Was przeprosić za te zmiany światła, które tutaj będą, ale jest bardzo zmienna pogoda, a lampa tego nie nadgania. I przechodząc do pierwszej pary, chciałabym Wam na wstępie tak powiedzieć, że to są książki, które Wy często w komentarzach porównywaliście, a ja teraz po przeczytaniu się z tym jak najbardziej zgadzam. I jest to oczywiście Rebeka, Daphne du Maurier i Dziwne losy Jane Eyre, Charlotte Bronte. Te dwie książki mają coś wspólnego ze sobą i to jest mrok, tajemnica i taki bardzo deszczowy, jesienny klimat. Są to historie, które dzieli 100 lat, ponieważ Dziwne losy Jane Eyre zostały wydane w latach 50. XIX wieku, a Rebeka została wydana w 1939 roku. Ale mimo tego, że są to książki, które dzieli ten szmat czasu, to są to historie, które mają ze sobą cechy wspólne. Tak jak już wspominałam na początku, jest to przede wszystkim ten taki mrok i to, że to są obie bardzo dobre książki, aby czytać je, gdy za oknem spadają liście, gdy zaczyna się taki, wiecie, przelotny deszcz, bo obie mają coś w sobie, co jest idealne właśnie na taką pogodę. Jeżeli jesteście tutaj dłużej, to wielokrotnie słyszeliście, jak mówiłam, o czym są Dziwne losy Jane Eyre. Jest to historia młodej dziewczyny, która trafia pod opiekę swojego wujostwa. Niestety wujostwo bardzo nie lubi Jane Eyre i Jane Eyre trafia do szkoły, w której ma się uczyć na posłuszną dziewczynę, a później doświadczamy przeskoku czasowego i poznajemy Jane Eyre jako już dorosłą kobietę, która chce o siebie zadbać. Jeżeli chodzi o Rebekę, to w Rebece główną postacią paradoksalnie wcale nie jest Rebeka. Rebeka to duch dawnej pani De Winter, który nawiedza właśnie tę nową panią, która zasadniczo nie ma imienia. Autorka nie pokusiła się o danie imienia głównej bohaterce, więc będę tutaj właśnie o niej mówiła jako o tej nowej pani De Winter. Jak się domyślacie, właśnie ta kobieta wychodzi za mąż za pana wielkiej posiadłości, która wiecie, jest tak wielka, że sobie nawet nie wyobrażacie. I nasza bohaterka trafia do tej rezydencji, w której dzieją się różne rzeczy, ponieważ ten duch, ta poświata byłej pani De Winter jest bardzo, bardzo ją czuć i nowa pani De Winter nie czuje się z tym komfortowo. To jest książka, która opowiada o tajemnicy, ale tutaj nie będę się wgłębiała w szczegóły. Natomiast ma ona jeden minus, o którym chcę tutaj wspomnieć, bo może on zniechęcić i to jest bardzo długi rozbieg. Niestety ta książka się rozwija bardzo długo i to, o czym jest napisane z tyłu, zajmuje tak naprawdę 100 pierwszych stron książki, ale nie martwcie się tym, przejdźcie te 150 stron, później już jest bardzo dobrze i mam wrażenie, że ta historia zrekompensuje wielu osobom właśnie ten Zbyt wolny początek. Więc jeżeli lubicie którąś z tych książek albo chcielibyście spróbować, to od razu tak w pakiecie <laughs> rekomenduję przeczytanie tej drugiej, bo są to historie, które dają nam też dobry przykład tego, jak zmieniała się literatura klasyczna na przestrzeni lat. Druga para to książka, która już pojawiła się też w poprzednim filmie, czyli Małe życie, i w tym przypadku chciałabym jej nieco przyrównać do mojej najdroższej. Nie są to książki, które na pierwszy rzut oka byłyby do siebie jakoś bardzo podobne, natomiast gdy już się je przeczyta, gdy już je zna je obie, to faktycznie pojawia się taka myśl, że są one w pewnych momentach bardzo podobne. Akurat do tej pary mogłabym też nieco dorzucić Gdzie śpiewają raki, natomiast w kontekście Mojej najdroższej, nie Małego życia, bo tutaj Małe życie i Gdzie śpiewają raki raczej nie mają wspólnych cech. Ale jeżeli chodzi o porównanie właśnie tych dwóch książek, to powiedziałabym, że Moja najdroższa to jest smutek Małego życia zawarty w takiej mniejszej pigułce. Mniejszej pigułce po prostu. Jest to książka, która no, jest dużo krótsza niż Małe życie, które jest no, dosyć dużą cegłą. Natomiast Moja najdroższa jest to też książka, która jest o wiele bardziej brutalna i w pewnych momentach jest po prostu bardziej niesmaczna niż Moje życie, ale dzięki temu autor sprawił, że czytelnik bardzo wczuwa się w tę historię i bardzo ją przeżywa. Jeżeli jesteście troszeczkę dłużej w świecie książkowym, to prawdopodobnie wiecie, że ten opis Mojego życia nie jest do końca adekwatny i tak naprawdę jest to historia jednego z tych chłopaków, których poznajemy na początku. Właściwie to jest historia po prostu całego jego życia. Jeżeli chodzi o moją najdroższą, to w tym przypadku poznajemy Julię, która nazywana jest Turtle, żyjącą ze swoim ojcem Martinem, który się po prostu nad nią znęca. On również był skrzywdzony przez swojego ojca i niestety to odbija się na jego córce. Po prostu nie jest on dla niej ojcem i zachowuje się on często jak taki brutalny człowiek, trochę żołnierz, trochę osoba, która w ogóle nie przejmuje się emocjami drugiego człowieka. Jeżeli chodzi o cechę wspólną tych dwóch książek, to jest to właśnie taki smutek wywoływany na czytelniku. To, że w trakcie czytania często czujemy się przygnębieni i to, że te historie bardzo mogą wpłynąć na nasze samopoczucie, bo nie da się po prostu koło nich przejść obojętnie. Co ciekawe, Moja najdroższa zrobiła na mnie większe wrażenie, ponieważ mam wrażenie, że w Mojej najdroższej jest przedstawiony troszeczkę częstszy przypadek takiej przemocy psychicznej, ponieważ o ile w moim życiu to również jest coś, co jak najbardziej dzieje się, tak w przypadku Mojej najdroższej jestem w stanie wskazać więcej sytuacji, o których słyszałam, które właśnie były podobne. Już na samo zakończenie opowiadania o tych dwóch książkach zachęcam Was do ich przeczytania, natomiast to jest oczywiście rekomendacja dla osób dorosłych, dla osób dojrzałych. Kolejna para, którą chciałabym Wam polecić, to Tajemna historia i Buszujący w zbożu. Buszujący w zbożu to książka, która została wydana w latach 50. poprzedniego wieku, natomiast jeżeli chodzi o Tajemną historię, to ona została wydana w latach 90. I o ile to nie są książki, które porównuję w aspekcie językowym, czy też fabularnym, bo tutaj też nie o to mi chodzi, Chodzi mi o pewnego bohatera, który jest jedną z postaci właśnie w Tajemnej Historii, bo ma on cechy podobne do głównego bohatera Buszującego w zbożu. Holden to taki przykład bohatera, który wiele przyjaźni buduje na kłamstwie, który wielokrotnie używa właśnie kłamstw i fałszerstwa, aby sprawić, żeby rzeczywistość była taką, jaką on sobie ją wyobraża. Jest to postać, która nie przejmuje się innymi i wielokrotnie zachowuje się bardzo samolubnie. I właśnie w przypadku Tajemnej Historii też mamy taką postać. Nie będę się wgłębiała, o kogo mi chodzi, bo Tajemna Historia to jest o tyle ciekawa książka, że my wiemy na początku, co się właściwie stanie w niej. Natomiast poznajemy bohaterów przez całą historię i przez całą historię gdzieś tam odkrywamy tę ich psychikę. Więc nie mam tutaj zamiaru Wam do końca zdradzać, o co mi chodzi. Natomiast jeżeli lubicie Buszującego w zbożu, bo podobał Wam się, gdy czytaliście go jako młodsze osoby, to myślę, że Tajemna Historia będzie bardzo dobrym wyborem. Bo o ile, tak jak już mówiłam, nie są to książki, które porównywałabym na jakimkolwiek innym tle, bo tutaj nie ma dużego pola do popisu, aby właśnie te książki jakoś tak bardziej do siebie przyrównać. Natomiast zarówno Buszujący w zbożu, jak i Tajemna Historia to są książki, które wyróżniają się właśnie na tle innych historii, które poznajemy, które są po prostu znane w literaturze. Bo Tajemna Historia to książka, która mimo tego, że została wydana 30 lat temu, dalej jest bardzo często czytana i dalej poznajemy tę historię w Polsce w dużej mierze dzięki bestsellerkom, które bardzo kochają po prostu tę historię. A jeżeli chodzi o Buszującego w zbożu, to w literaturze po prostu znajduje się wiele, wiele nawiązań właśnie do tej historii, ponieważ jest to książka w dużej mierze o buncie. I Tajemna Historia też przedstawia nam ten moment buntu nastoletniego i z pewnością są to dwie pozycje, które nie spodobają się każdemu, ale warto jest je znać. Kolejna para książek, które chciałabym Wam polecić, to Na zawsze, ale z przerwą Taylor Jenkins Reid i PS Kocham Cię Cecylii Ahern. Są to książki, które łączą się właśnie przede wszystkim tym, że w obu przypadkach mamy historię młodych kobiet, które zmagają się ze śmiercią swojego ukochanego. W przypadku Na zawsze, ale z przerwą dowiadujemy się, że Ben umiera w wypadku samochodowym 9 dni po zawarciu małżeństwa, a w przypadku PS Kocham Cię Gary umiera przez chorobę po prostu. I zarówno w jednej, jak i w drugiej książce właśnie dowiadujemy się, jak bohaterki zmagają się z żałobą, jak żyją, jak przechodzą właśnie te traumatyczne przeżycia. I obie te książki są oczywiście historiami w pewien sposób romantycznymi, mówiącymi właśnie o miłości, o utracie. I są to takie też dobre wybory, aby sobie przeczytać je właśnie na wieczór, trochę tak odsapnąć od innych książek, bo są one po prostu przyjemne i w wielu momentach można się utożsamiać z bohaterkami, nawet jeżeli się nie przeżyło tego, co one. Zamieszczam tutaj też to porównanie, bo po prostu miałam podobne odczucia w trakcie czytania obu tych książek, chociaż uważam, że Na zawsze, ale z przerwą jest nieco lepsza. I już ostatnia para, którą chciałabym Wam tutaj pokazać, to książki, które są z pewnością najbardziej luźno powiązane z tych wszystkich, bo nawet nie jestem w stanie wskazać Wam dokładnego wątku, który byłby po prostu w nich podobny. Mam tutaj oczywiście na myśli Cień wiatru i Mam na imię Jutro. Mam na imię Jutro to historia opisana z perspektywy psa, który jest nieśmiertelny, tak jak jego właściciel, który próbuje wrócić do tego właściciela, którego szuka, bo Niestety stracił go, jest tutaj też historia przyjaźni, nienawiści, rozstania, ale wyjątkową rzeczą w tej książce jest właśnie to, że jest to historia z perspektywy psa, który właśnie ma na imię Jutro. Jeżeli chodzi o Cień wiatru, to tak szybko powiedziawszy, <laughs> mamy tutaj historię Daniela, którego tata przyprowadza do pewnego miejsca, które okazuje się być cmentarzem zapomnianych książek. Tam Daniel znajduje jedną książkę, która jest tak zwaną jego życiową książką. I tak jak już wspomniałam, nie są to książki, które byłyby podobne fabularnie, bo opowiadają o czymś innym, chociaż mają oczywiście elementy wspólne, jak ta przyjaźń i nienawiść, jak takie konflikty na przestrzeni lat. Natomiast to, co jest w nich moim zdaniem trochę podobne, to to, jak miło się robi czytelnikowi, gdy je czytają, bo obie z nich są bardzo takie przyjemne, ciepłe i w wielu momentach skłaniające do przemyśleń. I to jest taka rzecz, która tak trochę mnie popchnęła, aby Wam może właśnie polecić te dwie książki. Bo zdaję sobie sprawę, że Cień wiatru to jest dosyć znana pozycja i wiele z Was ją czytało. Natomiast Mam na imię Jutro to książka, która miała swoją premierę, była przez moment popularna, a teraz mało kto o niej pamięta. A moim zdaniem warto, bo rzadko kiedy spotyka się książki, które były pisane z perspektywy psa. Oczywiście są takie, bo na przykład był sobie pies. Ale tutaj ten pies, mimo tego, że oczywiście ma ten taki psi umysł, tak brzydko powiedziawszy, ponieważ lubi szczekać, lubi się bawić, to oczywiście dodatkowo ma on sobie troszeczkę taki pierwiastek człowieczeństwa. Tak jak wspominałam, jest to najbardziej luźne powiązanie, ale myślę, że każda z tych książek też zasługuje po prostu na uwagę. I to by było na tyle. Jeżeli czytaliście którąś z tych książek, możecie mi dać znać w komentarzu, co na ich temat sądzicie. Ja sobie bardzo chętnie poczytam te komentarze. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!